Na stronach internetowych, zwłaszcza na Facebooku, ukazały się zdjęcia, kolejne zresztą zdjęcia starego szpitala, starego budynku szpitala. One ukazywały się już wielokrotnie, nawet w tej sprawie były prowadzone też postępowania, bo w końcu osoby, które wchodzą tam tylko sfotografować, zdawać by się mogło, dokonują także włamania do obiektu. Mogę gwarantować, że te osoby nie wchodziły drzwiami do budynku. A proszę pana, rzeczą normalną jest, że budynek posiada otwory drzwiowe, którymi się do tego budynku wchodzi i one są zamknięte.
Zgadza się, tylko...
Jeżeli ktoś e, e, odrywa deski albo też wykorzystuje fakt, że ktoś te deski oderwał, przemieszcza się oknem, to wybaczy pan, nie jest to osoba pożądana w tym obiekcie. To jest intruz, który tam się pojawił.
No zgadzam się, że jest to intruz, ale obiekt nie był odpowiednio zabezpieczony, także mógł, mógł, mogło to wejść dziecko z podstawówki na ten obiekt.
I tak to traktujemy.
Także.
Absolutnie nie podzielam pana poglądów, ale za chwilę do tego przejdę. Pozwoli pan, ja skończę i jeżeli będzie pan miał pytania, to, to chętnie na nie odpowiem. Otóż chcę powiedzieć, iż na tych fotografiach, które się pojawiły ostatnio, one nie są fotografiami według mojej oceny z ostatniego nawet półrocza, bo charakter tam zabicia okien, mówię o, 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 o tym, jak one są dzisiaj zabezpieczone, wskazuje na to, że nastąpiło to przed pracami, które wykonane zostały w roku ubiegłym. Jest to jesień prawdopodobnie dwa tysiące czternastego roku. Ale nie o tym chcę mówić, bo sprawą istotną w całym, całym problemie jest fakt, iż na jednej z kondygnacji w piwnicach skrzydła pod dawną okulistyką sfotografowano jakieś dokumenty, jakąś, jakieś fiolki z odczynnikami chemicznymi. I to jest rzeczywiście powód do zaniepokojenia z naszej strony. Faktem jest, że tego rodzaju przedmioty czy tego rodzaju materiały nie powinny tam się znajdować. Ja stwierdziłem ten fakt w ostatnią niedzielę, w poniedziałek wydałem dyspozycję i te materiały są zabezpieczane. Według wstępnych wyjaśnień uzyskanych w Powiatowym Zakładzie Opieki Zdrowotnej, bo to są materiały tego zakładu, prawda, nie, nie powiatu. Piwnice w tej części były zalane wodą i prawdopodobnie ktoś zapomniał, że nie mógł tam zejść wtedy, gdy one były napełnione wodą i, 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 i ich nie zabrał. Natomiast odnosząc się do całości sprawy, chcę przypomnieć Państwu, iż szpital był przenoszony w roku dwa tysiące ósmym, w początkach roku dwa tysiące dziewiątego. Wśród tych wpisów pojawiają się też informacje czyniące mnie odpowiedzialnym imiennie za, za tą kwestię. Ja przypomnę, że w latach dwa tysiące dwa tysiące dziesiątym w powiecie nie pracowałem, więc ani nie nadzorowałem przenoszenia szpitala, szpitala i też nie uczestniczyłem w tym procesie fizycznie. To, to, to po pierwsze chciałbym stwierdzić. Po drugie chcę stwierdzić, iż szpital nigdy nie został pozostawiony otwartym. Obiekt, który po wyprowadzeniu się P Z O S z tego obiektu był zamknięty. Klucze znajdują się w Powiatowym Zakładzie Opieki Zdrowotnej i nikt nigdy nie otwierał, nie zostawił jakby tego obiektu bez, bez powiedzmy tej ochrony w postaci drzwi, zamknięcia, et cetera, et cetera. W dwa tysiące jedenastym roku, czyli w poprzedniej kadencji, na początku kadencji już stwierdziliśmy tam ogromne zniszczenia, dewastację obiektu. Procedur, spraw, postępowań przed policją, także przed sądem było wiele. Zostały zatrzymane osoby, pamiętam dwójkę ludzi, mieszkańców powiatu ostrowieckiego, którzy zostali tam zatrzymani z samochodem. Wydawało się, że w trakcie kradzieży. Niestety sąd uniewinnił tych państwa od postawionych zarzutów. Z ostatnich wydarzeń to w końcu października dwójka państwa, znanych mi też z nazwiska na podstawie protokołów spisanych przez ochronę i policję, dwójka mieszkańców Warszawy. pierwszego listopada czterech gimnazjalistów ze Starachowic. No i tak można by mnożyć, tej dokumentacji mamy e, mnogość. Jeżeli chodzi o ochronę obiektu, to prawdą jest, iż nie dewastuje tego obiektu nikt inny, jak w głównej mierze powiem, no, mieszkańcy powiatu, których powinniśmy się wstydzić. Być może są to ci sami, którzy strzelają z wiatrówek do wiat przystankowych, prawda? Ci sami być może rzucają w okna opuszczonego szpitala, bo to jest jakby najprostszym działaniem. Ci sami wchodzą tam dla frajdy, ale też wchodzą tam ci, którzy wynoszą stamtąd kawałki złomu, grzejniki. To jest ciągła walka, to są także działania ochrony, być może niewspółmiernej do skali zadania, bo obiekt jest stosunkowo duży. Obiekt jest, jeżeli chodzi o kubaturę i potrzeby lokalowe powiatu, dzisiaj powiatowi niepotrzebny. Pojawiały się w dyskusjach medialnych, ja pamiętam takie artykuły, aby tworzyć dom pomocy społecznej kolejny. Jest przestrzeń, wydawałoby się, że to jest właściwe. Proszę Państwa, w domach pomocy społecznej mamy wolne miejsca.
Więc nie ma żadnej logiki. Oczywiście można sięgnąć po jakieś środki i tego rodzaju dom pomocy społecznej utworzyć. Natomiast rzecz nie w tym, by wyremontować obiekt i utworzyć. Rzecz w tym, by go potem przez lata utrzymać. Nie ma więc takich potrzeb, które wskazywałyby na przystosowywanie obiektu do innych celów, do innych zadań realizowanych przez powiat. Stąd od wielu lat obiekt ten jest przedmiotem, nieruchomość ta jest przedmiotem przetargów. Przetargów, w których pojawiają się potencjalni zainteresowani, ale mówią o tym, iż interesuje ich działka. Natomiast budynek, a budynek poszpitalny budzi w ogóle złe skojarzenia. Być może ja nie jestem ekspertem i nie, nie, nie chciałbym tutaj dyskutować o kwestii tego, czy w takim budynku żyją jakieś mrowia bakterii, ale tak to mniej więcej w odczuciu społecznym wygląda. A to rentgen, gdzie mówi się o napromieniowaniu, prawda, ścian, to bakterie, prawda, w innych pomieszczeniach. Faktem jest, że, że ci potencjalni nabywcy no, wyrażają zainteresowanie wyłącznie działką, natomiast trudno ich przekonać do zakupu samego obiektu. Prawdą też jest, iż w drugiej kadencji samorządu, czyli w latach dwa tysiące trzecim dwa tysiące szóstym, ja wtedy byłem członkiem zarządu, pracowaliśmy wspólnie z prezes Sądu Rejonowego w Starachowicach nad koncepcją zamiany budynku sądu i budynku szpitala po oddaniu do użytku nowego obiektu. W starym szpitalu swoją siedzibę miał znaleźć sąd rejonowy, prokuratura. No, myślę, że to budynek właściwy wraz z otoczeniem, miejscem, parkingami, których tak brakuje przy sądzie starachowickim, byłoby to, byłoby to chyba zasadne. No niestety w kolejnej kadencji, trudno mi tutaj mówić za, za kolegów, którzy wtedy pracowali w samorządzie. Nie wiem, czy wina była po stronie Ministerstwa Sprawiedliwości, bo Ministerstwo Sprawiedliwości już na etapie w końcówce tej kadencji, gdy ja jeszcze tu byłem, miało opracowaną koncepcję zagospodarowania obiektu. Niestety później odstąpiono od tego wariantu i budynek rzeczywiście pozostał bez wykorzystania. W ubiegłym roku poszukiwaliśmy rozwiązania, które zmierzałoby do zburzenia budynku. No, nie może on moim zdaniem pozostawać dłużej w takim stanie. Nie możemy pozwolić sobie na to, by, by, by on szpecił też otoczenie szpitala. Po poszukiwaniach, po, po, po dyskusji z różnymi przedsiębiorstwami, e, oferty Pojawiały się na poziomie półtora miliona złotych za utylizację szpitala, zburzenie. Znaleźliśmy podmiot, który był gotów poniżej trzystu tysięcy tę pracę wykonać. Pod takim oto warunkiem, że podmiot ów odzyskiwał cegłę dobrej jakości, podobno, która znajduje się w ścianach budynku i wykorzystać ją miał na rekonstrukcję w jednym z miast w zachodniej, w zachodniej Polsce, na rekonstrukcję starówki. E, proszę Państwa, no, tu też pojawiły się schody, bo w momencie, gdy głośno powiedzieliśmy na jednej sesji o zamiarze zburzenia obiektu, natychmiast otrzymałem interwencję od architektów, dokładnie od jednego z architektów, pracowników naukowych Politechniki Krakowskiej, który zadzwonił do mnie, który zajmuje się architekturą Centralnego Okręgu Przemysłowego, a szpital powstawał, czy projektowany był przed drugą wojną światową, kończony po wojnie, ale jest to projekt związany z Centralnym Okręgiem Przemysłowym, niewątpliwie. Zadzwonił do mnie i powiedział ni mniej, ni więcej, tylko tyle: panie starosto, niech pan się nie waży burzyć tego obiektu, bo to jest najcenniejszy obiekt architektury copowskiej w Polsce i ja piszę pismo, protestuję, piszę do konserwatora zabytków, prawda, nie, nie, na to nie pozwolę, więc no, troszeczkę wstrzymaliśmy te zamiary, zwłaszcza że też jakieś zainteresowanie się pojawiało. Tym niemniej myślę, że na dzień dzisiejszy, jeżeli w ciągu najbliższych kilku tygodni nie, nie znajdzie się jakiś potencjalny nabywca, a wydaje się, że, że, że ci zainteresowani, no, mam wrażenie, przebierają pomiędzy nieruchomościami, których jest nadmiar na rynku dzisiaj, stąd to nie jest z tym budynkiem nieruchomość szczególnie budząca zainteresowanie. Będziemy musieli podjąć decyzję o wyburzeniu obiektu i uporządkowaniu terenu po to, by sama działka mogła być z pożytkiem także dla wizerunku miasta wykorzystana. Natomiast jeżeli chodzi o nasze interwencje i ochronę obiektu, chcę zwrócić uwagę jeszcze na jedno. Proszę Państwa, wartość obiektu nie jest ogromna. Wręcz sam obiekt, no można powiedzieć, jest dzisiaj niewiele wart. Wszyscy mówią o jego wyburzeniu. Przypomnę. Można by było zatrudnić tam ochronę za znacznie większe pieniądze, a tak, by zapewnić, mieć absolutną pewność, że budynek nie będzie degradowany. No ale wtedy okazałoby się, że powiat wydałby tyle pieniędzy na samą ochronę, <laughs> że nie odzyskałby ich po zbyciu tej nieruchomości. Dzisiaj ta ochrona wygląda w ten sposób, iż jest zawarta umowa pomiędzy powiatem, zarządem powiatu, a, a szpitalem. Szpital e, ma ochronę nowych obiektów, także terenu.
I zgodnie z deklaracją dyrektora ochrona ta co godzinę robi obchód także starego szpitala. Czy jest skuteczna? No widać, że, że nie. Co do tego się zgadzam. Natomiast nie mogę się zgodzić na tego rodzaju stwierdzenia, że budynek pozostaje otwarty, bo systematycznie po włamaniach, wielokrotnie w trakcie roku, okna są uzupełniane, no już nie szybą, bo to nie ma sensu, ale zabijane, prawda, deskami. Są te uzupełnienia dokonywane w miarę systematycznie przez pracowników technicznych szpitala, także przez pracowników, przez konserwatora pracującego w starostwie powiatowym. No oczywiście może się zdarzyć tak, że ktoś nie dopatrzył, że jakaś deska czy jakieś wejście zostało oderwane i pozostawione, nie wiem, przez dobę czy dwie. Ta deska jest, sam kiedyś zastałem taką sytuację, ona wygląda z daleka, że, że jest, natomiast no, trzeba ją fizycznie ruszyć, bo ona jest możliwa do odchylenia i rzeczywiście ktoś tam się dostawał. Jest to problem, traktuję to w kategoriach też takiej porażki powiatu, ale myślę, że ta porażka najbardziej byłaby mierzona niedokonaną zamianą z sądem, bo lepszego rozwiązania dla tego obiektu ja z ostatnich lat, z okresu funkcjonowania powiatu nie widzę i bardzo żałuję, że, że do tego nie doszło. W zasadzie innej koncepcji związanej z tworzeniem, tam ktoś doradza, poradni specjalistycznych. No fajnie, bo, bo jak popatrzymy na kolejki do poradni, to rzeczywiście zdawać by się mogło, że można by tych poradni utworzyć jeszcze kilka i e, ludziom byłoby łatwiej. Nie zadają sobie ci twórcy tych pomysłów jednego pytania, że tych poradni jest tyle, ile zakontraktuje Narodowy Fundusz Zdrowia. Czyli nie można ich tworzyć, bo chcemy, bo nikt za nie po prostu nie zapłaci i one przyjmują tylu pacjentów, czy wykonują tyle usług, ile zleceniodawca, Narodowy Fundusz Zdrowia, zechciał w Powiatowym Zakładzie Opieki Zdrowotnej kupić. W momencie, gdy będę dysponował też konkretną wiedzą od dyrekcji szpitala, bo poprosiłem, aby ustalono winnych, myślę tutaj o pozostawieniu rzeczy, które należą do szpitala, chętnie Państwa poinformuję o, o wynikach tych działań. Oczywiście pierwszoplanowym działaniem jest zabezpieczenie, natomiast sprawą jakby drugoplanową w tym momencie ustalenie osób, które zaniedbały swoich obowiązków, bo myślę tutaj, że kierownik każdej komórki organizacyjnej w szpitalu w momencie przenoszenia szpitala no, powinien być albo był odpowiedzialny za przeniesienie Części mu podległej, to on najlepiej wie, gdzie co ma. Jeżeli pozostawił z jakichkolwiek przyczyn, zalania wodą, innych e, jakieś przedmioty, to jest to niedopuszczalne, nie powinno mieć miejsca. Odnosimy się do tego jednoznacznie, jednoznacznie krytycznie. Tyle z mojej strony. Jeśli Państwo macie pytania, bardzo proszę.
Jaki?
Wiadomo, jaka wartość jest tej działki, jeżeli się zburzy.
Eee, znaczy działka sama nie była wyceniana. Wyceniany obiekt z działką, z tego co pamiętam, w postępowaniu przetargowym ostatnim to jest trzy miliony dziewięćset tysięcy.
Dziękuję. A powierzchnia tej, której...
Z pamięci nie, nie chcę odpowiedzieć, ale odsyłam, postępowanie przetargowe zawiera tam w tabeli dane o działce. Powierzchnia około hektara nieruchomości, a, a powierzchnia, myślałem, że pyta Pani o powierzchnię szpitala, nie, około hektara.
A ile kosztuje teraz utrzymanie, czyli ochrona, rozumiem?
cztery tysiące miesięcznie.
To sporo. Jak na jedno przejście przy, na godzinę, prawda, w ciągu, w ciągu doby.
No wie pan, to jest, no to są,
To jest dwanaście przejść, tak? I cztery tysiące miesięcznie to dosyć spora kwota, jak na przespacerowanie się wokół obiektu.
wie pan, to są oceny, które no, możemy formułować. Pan ma takie odczucie, ja opieram tą informację na podstawie wyceny, którą sporządza P. Proszę Państwa, pojawił się mocno zainteresowany przedsiębiorca jesienią, w listopadzie tego roku, ubiegłego roku, z tym, że z sugestią taką, iż planowałby tam budowę obiektu handlowego i warunkował zakup nieruchomości uzyskaniem zgody od zarządcy ulicy Radomskiej, czyli Świętokrzyskiego Zarządu Dróg Wojewódzkich, na dwa zjazdy.
Terenu i budynków w tej chwili.
Parking na sto kilkadziesiąt samochodów, dwa zjazdy, no taką miał ów przedsiębiorca wizję. W związku z tym stwierdził, że nie przystąpi do przetargu, sugerując jednocześnie, że nie chodzi mu o cenę, a chodzi o wejście w system przewidziany w ustawie o gospodarce nieruchomościami, tak zwanych rokowań, ale tylko po to, by uzyskał upoważnienie od zarządu powiatu do uzyskania zgody na owe dwa zjazdy z nieruchomości. Jeżeli twierdził wtedy, że jeżeli uzyska to potwierdzenie, to jest gotów tę nieruchomość zakupić. Z informacji, które uzyskałem wczoraj, bo postępowanie przetargowe zakończyło się w kwietniu ostatnim, więc w trakcie postępowania nie można było podejmować żadnych rozmów. Wczoraj telefonicznie uzyskano informację, że już nie jest zainteresowany, więc są zainteresowani, czy pojawiali się zainteresowani, którzy nawet kserowali sobie dokumentację starego obiektu, przedsiębiorcy starachowiccy. Dwóch takich przedsiębiorców w roku ubiegłym pojawiło się w starostwie, no ale wiem, że oni łączą potencjalne inwestycje na tej nieruchomości z pozyskaniem środków Unii Europejskiej w ramach programów dostępnych. I to nie jest kwestia jakby zakupu na już, tylko połączenia pewnych działań Z inwestycją, z tworzeniem jakiegoś przedsiębiorstwa.
Jeżeli by doszło, miało dojść do wyburzenia szpitala, jaka jest procedura teraz? Musiałaby nad tym pracować rada, jak to miało wyglądać?
A momencik jeszcze mogę zanim to pytanko, bo tak po kolei. Yy, Ile i na ile jest teraz oszacowany budynek wraz z terenem?
No, trzy miliony dziewięćset tysięcy to, to jest.
A czy będzie kolejny przetarg?
Myślę, że ogłosimy jeszcze jeden przetarg i, i, i po prostu jeżeli nie znajdzie się nabywca, to przystąpimy do...
I w tym kolejnym przetargu o ile cena będzie mniejsza?
To proszę mnie nie pytać. Zarząd powiatu na posiedzeniu ustala tę cenę. Ja nie odpowiem, nie ustalaliśmy jej jeszcze, więc...
Czyli ceny jeszcze nie ma.
Ostatnio ta cena od kilku przetargów jest w tej samej wysokości. Przypomnę, że pierwsze ceny oscylowały chyba powyżej sześciu milionów.
No właśnie, ile przetargów już od tego momentu było?
Ojej, mniej więcej trzy w roku, niech pani policzy.
Trzy w roku.
Y, y, ilu było chętnych przez ten okres od dwa tysiące ósmego roku?
No ja myślę, że osób, które pytały, rozmawiały do dziesięciu mniej więcej. Osiem, dziewięć.
A nie doszło nigdy do, do takiej chwili, w której ktoś złożył nawet jedna osoba.
Nie, nikt nie wpłacił wadium, nie przystąpił do przetargu. Nawet jedna osoba. Tak to wygląda w rzeczywistości.
No, czyli jak wróćmy do tego pytania, jaka byłaby procedura, jeżeli by miałaby, miało być ta, to wyburzenie, tak? Jak by to miało wyglądać? Najpierw podejmie decyzję rada, jak?
Nie, to znaczy wydaje mi się, że z uwagi na charakter obiektu, wartość też nieruchomości, nie wyobrażam sobie, abyśmy nie zasięgnęli jako zarząd opinii Rady Powiatu. Ja już takie rozmowy podejmowałem na jednej z komisji Rady w ubiegłym roku, na Komisji Budżetu i Finansów. No oczywiście zdania były wtedy też podzielone. Czy byli tacy, którzy próbowali negować, mówić o tym, że, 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 że nie potrafią zająć stanowiska, no to jest kwestia jakby, ale byli tacy, którzy jednoznacznie mówili, trzeba skończyć z utrzymywaniem no już w jakimś sensie zrujnowanego obiektu, prawda, zdewastowanego obiektu i po prostu go wyburzyć. Myślę, że przejdziemy tą procedurę, bo nie chciałbym, żeby kwestia wyburzenia szpitala dzieliła radnych. To jest decyzja ważna. Ja wiem, że wiele osób patrzy z sentymentem też na ten obiekt. Znaczy, są tacy też mieszkańcy miasta, którzy no, za wszelką cenę chcieliby uratować ten obiekt tylko dlatego, że on jakoś tam w to miasto wrósł. Jak popatrzycie Państwo na wpisy na Facebooku, no to są tam tacy, którzy podkreślają, że urodzili się w tym szpitalu, prawda, i mają sentyment do niego. Są tacy, którzy pracowali w tym obiekcie, więc
Się nie urodził, tak?
Nie chciałbym tam wracać.
do różnych powodów można znaleźć tysiące. Natomiast ja myślę, że my musimy patrzeć tutaj z punktu widzenia ekonomicznego, z punktu widzenia estetyki miasta. No oczywiście te wszystkie wpisy są, one, one wyrażają jakieś opinie, ale też no, sentymentami w tym momencie nie da się.